W Robloxie spędziłem tysiące godzin grając w różne gry. Jedne bardziej ciekawe, inne kompletnie beznadziejne. Ale w żadnej z nich nie udało mi się zrobić tego, do czego dziś zacznę dążyć. Mianowicie w żadnej z tych gier nie udało mi się osiągnąć topki. Dlatego postanowiłem podjąć wyzwanie i przeglądając różne gry znalazłem to. Pet Capsule Simulator. Dlatego jeżeli chcecie wspierać mnie w moim challenge'u, koniecznie zostawcie łapę w górę i wbijajcie na mojego Discorda, link jest w opisie. No dobra, zaczynamy gierkę, możemy wybrać kota albo psa, no to weźmy tego psa, bo wygląda no, no naprawdę pociesznie. Ta gra to jest taki swego rodzaju klon chyba Pet Simulator X i słuchajcie, to jest moja topka, proszę bardzo, najwięcej otwartych kapsułek, najbogatsi gracze, no jest tego pełno i słuchajcie, cel jest prosty, mianowicie wbicie topki w tejże grze. Będę grał poza odcinkami i będę wam pokazywał progres. I mam nadzieję, że szczerze uda mi się właśnie wbić y, topkę. O co tutaj chodzi? Mamy w ogóle bardzo słabą muzykę, więc dodam pewnie jakąś swoją. No i co? Zbieramy monetki, mamy jakieś kości. Wow, jakieś tutaj loot bugi nawet dostałem. No dobra, pójdźmy zobaczyć, yy, za ile możemy otworzyć pierwszą kapsułę, proszę bardzo. Za pięćset, dobra, nie stać mnie jeszcze. Dobra, znalazłem na Twitterze kodzik, który da mi ile monet? Uwaga, uwaga. Ile? <laughs> Tyle monet to ja mogłem sobie sam nazbierać. No dobra. Mamy darmowy loot, mamy też Game Passy. Sprawdźmy sobie te Game Passy generalnie. E, mamy tak, sklep. E, możemy kupić limitowaną kapibarę. To jest kapibara? E, tak wygląda za trzysta. Jakiegoś węża, din dinucha możemy kupić. Ognisty dinuch za trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Ej, całkiem nieźle, naprawdę. Możemy też sobie kupić klejnoty, więc e, wydaje mi się, że jakieś Game Passy i tym podobne rzeczy sobie kupimy w dalszej kolejności. No najpierw tutaj musimy w ogóle e, jakkolwiek sprogresować. I generalnie możemy otwierać pewnie z automatu kapsułę, tak jest, więc już wiem, że będę musiał kupić Game Pass do automatycznego otwierania kapsuł. Wylosowałem żabę, która ma dziesięć siły. Sprawdźmy jeszcze raz na tę topkę, jak ona wygląda w ogóle. Mamy tak, mamy w tym tygodniu cały czas. Yy, o kurczę, najwięcej otwartych kapsułek, dwa miliony. Ej, chłop chce się stradować, ale on chce dać mi peta? Yy, to dla mnie? Czy on się chwali, czy, czy o co chodzi? Nie wiem, no przyjmijmy, no. Być może to jest jakiś nowy gracz, który chce y, mi dać fajnego peta. E, what? Czy ja dostałem za free peta wartego dziewięćset milionów od dobrego człowieka? What the hell? Ej, dostałem peta jakiegoś gargantuicznego dosłownie, który ma dziewięćset sześć milionów. What the hell? E, dziękuję bardzo, kolego. Dobra, mamy topkę, mamy ponad milion otwartych kapsuł w topce. I mamy też y, jak, jakichś najbogatszych graczy, więc no całkiem nieźle. Dobra, otwórzmy pierwszą skrzynię w takim bądź wypadku. Czy ja mogę ustawić jak w Pet Simulator X? O właśnie, żeby mi się wszystkie zwierzaki wysyłały. No teraz w takim tempie to ja tutaj nazbieram szybko. Chociaż kurczę, to jakoś tak większej różnicy nie daje jednak. Dobra, ja bym jednak może e, pojedynczo te zwierzaki wysyłał. Weźmy tak, tak i tak.
No i powiem szczerze, że ten chłop no pomógł mi gigantycznie dosłownie. I to tak w sumie... Ej, kolejny pet? What the hell? Czy ja dostanę kolejnego peta od niego? A wydaje mi się, że ten challenge... What the hell? pięć milionów diamentów. Yy, nie wiem, czy jest deweloper tej gry, czy, czy, czy kto, ale no dziękuję bardzo, panie T jeden, T osiem jeden cztery zero siedem. What the hell? <clears throat> Dziwna sprawa. Kolejny chce mi dać? Co jest grane? To są jacyś dobrzy ludzie, czy... Czy o co chodzi? What the hell? <clears throat> Nie, ten chyba nie chce mi nic dać. Dobra, na razie anuluję to. Dostałem pięć milionów gemów za nic, tak w zasadzie, za to, że byłem chwilę dosłownie. Teraz mam tak, mam czterdzieści dwa tysiące, więc no... Weźmy w sumie, otwórzmy sobie kolejną kapsułę. Dostałem jakiegoś kurczaka, w zasadzie indyka. Turkey, indyk, okej. Dobra, tutaj przy okazji otwórzmy za trzydzieści sześć tysięcy. Taki jest plan, uwaga, uwaga. I... Błyszczący żółw, jakiś shiny, shiny żółw. Ej, całkiem nieźle. Dobra, tak to wygląda. No, przydałoby się odblokować kolejną krainę, czyli miasta, ale dobra, nie zobaczyłem jeszcze topki. Mam tutaj najbogatszych graczy. Najbogatsi gracze mają sześć bilionów, więc no, challenge jest naprawdę całkiem tutaj, że tak powiem, zacny. A, muszę zbierać te coiny, to nie jest tak jak w Pet Simulator X, że mi one automatycznie się zbiorą, ale już mam prawie pięćdziesiąt tysięcy, żeby właśnie pójść i odblokować kolejną e, tutaj zacną krainę. Ten chłop ma w ogóle jakieś wielkie ten, wielkie pety, co jest grane? W ogóle nawet nie zobaczyłem do końca, co tutaj jest e, do otwarcia. Mamy za milion, what the hell, za jeden milion mam kapsułę jakąś, tak? Dobrze czaję? No to kupujemy w takim bądź wypadku. Chyba muszę kupić tego więcej. Ale możemy kupić więcej rzeczy, możemy kupić Game Passy za ten, za te diamenty. What the hell? Potrójne kapsuły magnes. Ehm, gdybym wiedział, to bym nie zrobił tego przed chwilą. Plus dwa wyposażenie zwierzaków. Inwestor. E, automatyczne kapsuły. E, możemy jeszcze potrójne kapsuły. A, zakupiłem i nie wiem, gdzie to mam. Mam to pewnie w jakimś ekwipunku, jest coś takiego. Handel, misję mam też. Ej, co jest grane? Ja tą topkę to wbiję szybciej, niż mi się wydaje. Sklep, zwierzęta. Eee, nie mam pojęcia, gdzie, gdzie jest to, co kupiłem, więc yy, no nie wiem, nie wiem <laughs> szczerze mówiąc, ale no w każdym bądź wypadku zebrałem multum tego, ale zebrałem też magnesik, więc nie muszę teraz tutaj chodzić. No ten magnesik to jest naprawdę giga przepotężny Game Pass. Odblokowujemy kolejną krainę, pięćdziesiąt tysięcy jest odblokowane i mamy darmowy loot. Co z tego darmowego lootu będzie? Jestem sam ciekawy, jakieś gemy. No dostałem pięć milionów tak w zasadzie i dostałem to za nic, więc no szczerze mówiąc, yy, no nie wiem, co mogę powiedzieć więcej. Dostałem serio chyba jakieś najlepsze pety, jakie mogłem dostać praktycznie. Znaczy pety, najlepsze diamenty. Jest jakiś pet trainer w ogóle z tego, co widzę. Obstawiam, że to jest jakieś, nie wiem, jakieś inne upgrade'y. Przydałoby mi się ogólnie lepsze kapsuły potwierać. Trener zwierzaków.
Aha, to jest... Yy... Okej. Dobra, i w związku z powyższym się wydarzyło chyba to, że po prostu mój zwierzak jest lepszy. No, całkiem spoko. Dobra, muszę się tepnąć. Jeszcze chyba T P K nie... A nie, mam odblokowane, dobra, nieważne. Musimy wrócić do pierwszej krainy i jakieś lepsze kapsułki zakupić. Jakieś na przykład za... No, za trzysta tysięcy jedną. A nie, jest trzysta sześćdziesiąt tysięcy, dobra, nieważne. Zakupmy jedną taką, jedną taką. I uwaga, uwaga, dostaliśmy wombata jakiegoś. I błyszczący gołąb. To, to niezły gołąb. Yy, I one mają dwieście siły i dziewięćdziesiąt siły, ale to tak czy siak jest nic w porównaniu do tego, <laughs> co dostałem przed chwilą, naprawdę. No, tamten chłop to mi tutaj urządził całkiem nieźle. Najbogatsi gracze, trzy biliony. Ej, ja chyba nigdy tyle nie osiągnę. Ale jeżeli chodzi o kapsułki, to jest szansa. W ogóle w tym tygodniu... Ej, ta gra jest cały czas grywalna, myślałem, że tutaj nikt nie gra. Milion chłop ten wybombił. No a naszym celem jest top, y, top sto, więc no wydaje mi się, że, że jest tutaj jak najbardziej szansa właśnie, żeby y, takowe top sto zgarnąć. A tymczasem idę odblokować sobie te teleporty. Coś czuję, że ja źle wydałem tą kasę, serio. Wydaje mi się, że mogłem zrobić to zdecydowanie lepiej. pięć milionów. No dobra, no to niech te pety otwierają to wszystko. No dobra, na szybkości zobaczyłem tę grę, z czym to się je. Teraz nie pozostaje mi nic innego jak grać pomiędzy kolejnymi materiałami i już w następnym odcinku zobaczycie mój progres.